Co zmieniono w czołgach Leopard dwa P L? Czego dotyczyła ta polska modernizacja czołgów Leopard dwa w wersji A cztery, docelowo najprawdopodobniej również w tych, które posiadamy w wersji A pięć. Od razu zaproszę Was do wsparcia kanału, ponieważ tak radzicie, żeby robić to na samym początku. Zapraszam na Patronite'a, zapraszam na postawienie symbolicznej kawy, linki w opisie. Zapraszam też do na przykład komentarza z super podziękowaniem. Oceń, zasubskrybuj, spójrz na inne materiały, spójrz na kartę społeczności, gdzie wrzucamy linki, gdzie wrzucam materiały z moich pozostałych kanałów. Ale teraz może już przejdźmy, o jeszcze poleć. Polecanie też jest bardzo ważne, spójrz na mojego X. Przejdźmy jednak do dzisiejszego bohatera, czyli do czołgu Leopard dwa P L, który to jest czołgiem wprowadzającym szereg zmian, tylko że należy pamiętać o kilku bardzo ważnych rzeczach. Wraz z tą modernizacją przeprowadzane są też remonty tych czołgów. Czołgów, które pochodzą z lat osiemdziesiątych, dlatego stopień ich zużycia jest często dosyć zaawansowany. Dlatego te początkowe koszty, jakie szacowano dotyczące modernizacji tych czołgów, się zwiększyły. Poprzez to, że gdy taki czołg przyjeżdża, jest poddawany przeglądowi, no i okazuje się, że silnik do remontu, to do remontu i nagle okazuje się, że żeby ten czołg mógł dalej działać z pełnią swoich możliwości, należy w nim wprowadzić szereg rzeczy, a raczej wyremontować szereg rzeczy. I druga kwestia, tu nie chodziło tylko w tej modernizacji do wariantu P L, tylko o to, żeby te czołgi zostały doprowadzone do nowego standardu, który da im większe możliwości, jeśli chodzi o opancerzenie, jeśli chodzi o siłę ognia, ale też chodziło o to, żeby wymienić te elementy, te części, do których dostęp jest już dosyć utrudniony. Musimy wiedzieć, że to jest wersja z lat osiemdziesiątych, która w większości państw została już jakiś czas temu zmodernizowana, na przykład do wersji A pięć, czy też powstały jakieś samodzielne wersje. Niestety dostęp do części do wersji A cztery jest utrudniony. No, może nie jest już w, w ogóle zakończone wspieranie tych czołgów, tylko że no cóż tu dużo mówić, jest ono, jest ono dosyć radykalnie ograniczone. Jeśli chodzi o tą modernizację, to oczywiście nie startowała tylko jedna grupa firm, która chciała podjąć się tej modernizacji. Wybrano akurat tą, do którego standardu się modernizuje. Tu musimy pamiętać, że opinie o tym, co zostało wybrane, są różne. Nie będę się w to zagłębiał. Wybrano, co wybrano. Tutaj nie będziemy niezrealizowanych kontraktów czy też wariantów analizować. Może w przyszłości. I tutaj oczywiście napotkano na jeden bardzo poważny problem, czyli wzrost masy Chcemy dopancerzyć czołg, wtedy ten wzrost masy jest czymś nieuniknionym najczęściej. Niestety ten wzrost masy nie mógł być nieograniczony. Jak się okazało w ramach toczących się prac, no nie można dopancerzyć tego czołgu tak, jak początkowo planowano. Dlatego jeśli chodzi o opancerzenie, to ograniczono się do założenia takich specjalnych modułów opancerzenia tylko na wieżę. Kadłub, boki kadłuba zostały pominięte. Tam nie jest tak źle, jak się niektórym wydaje, żeby to nie było tak, że wersja A cztery jest czymś najgorszym na świecie. No nie. T siedemdziesiąt dwa na przykład w przypadku tej wersji Leoparda dwa A cztery po prostu wymięka. Tylko że no, wzrost masy niestety oznaczał, że mogłoby dojść do pęknięć, mogłoby dojść do no, szeregu rzeczy, które uniemożliwiały no, wprowadzenie tak szerokiego, szerokiego zakresu dodatkowego opancerzenia, jak zamierzano. Niestety, ponieważ no, opancerzenie, jak wiemy, no, jest niesamowicie ważną sprawą. Jeśli chodzi o tą opor-, odporność, no to jest coś bardzo ważnego, a tutaj ograniczono się po prostu do założenia specjalnych modułów na wieżę, modułów, które znacznie zwiększają odporność tego czołgu i zmieniają wygląd tej wieży. Tu można powiedzieć, że wersja A pięć, którą też posiadamy, to jest właśnie ta wersja, w przypadku której wprowadzono to dodatkowe opancerzenie, ponieważ wersja A cztery była uważana za no, niewystarczającą pod tym względem. W wersji Leopard dwa P L, po pierwsze, jeśli chodzi o opancerzenie, to właśnie założono specjalne moduły dodatkowe na wieżę, znacznie zwiększając jej, może nie przeżywalność, tylko po prostu zwiększając jej opancerzenie, to przeciwko czemu może ona być odporna. Kolejną kwestią, jeśli chodzi o opancerzenie tych czołgów, oczywiście poza tym pancerzem, który został zamontowany dookoła wieży tych czołgów, jest założenie w środku specjalnych wykładzin przeciwodpryskowych, no, które mają chronić załogę, gdyby doszło do uderzenia. Pamiętajmy, że to nie musi dojść do penetracji i niektóre właśnie z tych zagrożeń polegają na tym, że dochodzi do uderzenia, nie do penetracji, tylko odrywane są w środki odłamki. Szereg zagrożeń, które potrafią zrobić z załogą w środku no, ostateczny efekt. I taki czołg, który nie został spenetrowany, no może być czołgiem, w którym załoga już no, nic nie zrobi. Nic nie zrobi, ponieważ niestety jest porażona. Tutaj to zamontowanie tych wykładzin przeciwodłamkowych, tych takich mat, no jest czymś oczywistym. No ale to musiało dojść do modernizacji, żeby to udało się założyć. Kolejnymi modyfikacjami, poza tym, że wzmocniono jednak to opancerzenie, które w wersji A cztery jest najczęściej wskazywane jako to, no, które jest mocnym ograniczeniem, tutaj tak nawiasem mówiąc, gdy mówimy o Leopardach, to wersja A pięć wprowadzona po wersji A cztery, ona miała właśnie zrobić wszystko, żeby to opancerzenie było lepsze od wersji A cztery, gdzie uważano, że jest ono niewystarczające. Nie jest złe, tak jak mówiłem, a kolejną wersją, wersją A sześć, w wersji A sześć zajęto się armatą. Wydłużono lufę i wprowadzono inne zmiany, które miały zwiększyć siłę ognia. Więc jak widać, Leopard dwa też się mocno zmieniał, o czym też kiedyś porozmawiamy. Scenariusz już jest napisany. Ale jeśli chodzi o uzbrojenie, to w przypadku Leopardów dwójek nie zdecydowano się na wymienienie armaty. No to jest raczej za duży koszt, więc z tego zrezygnowano, ale przystosowano te czołgi do zastosowania nowszych typów amunicji. I żeby to wprowadzić, wymieniono wskaźnik odrzutu, powrotnik, oporniki, zmieniono też pojemnik nadnałusek, tak żeby można było używać również D M jedenaście, ale też wprowadzono zmiany, programistyczne zmiany, jeśli chodzi o system kierowania ogniem, jeśli chodzi o zamek armaty i zamontowano elektroniczny spust armaty. No nie mówię już tu o nowych tablicach obliczeniowych, o nowym komputerze balistycznym, no to są rzeczy oczywiste. Chcemy stosować nowe typy pocisków, nowe typy A M O, do których ten czołg, ta armata nie jest przystosowana, no to musimy zrobić dużo, żeby ten czołg dostał taką możliwość. I to jest ta zmiana, która w dosyć mocny sposób zwiększa możliwości tych czołgów, ponieważ musicie zdawać sobie sprawę, że no zaraz powiem też o zmianach dotyczących stabilizacji. Jeśli chodzi o te zmiany wprowadzone w tych możliwościach, w możliwości zastosowania jednak nowocześniejszych pocisków, to dużo daje. To jest naprawdę duży przeskok, jeśli chodzi o możliwości. Zwłaszcza gdy spojrzymy na to, że to A M O, na przykład z lat dziewięćdziesiątych, potrafi tą T dziewięćdziesiąt przestrzelić od przodu na, na wylot. Czyli potrafi pokonać przedni pancerz, przelecieć przez całą załogę, przez automat i wylecieć tyłem. A tu mówimy o jeszcze nowocześniejszej amunicji. A tu mówimy o jeszcze nowocześniejszym ammo, o jeszcze nowocześniejszych środkach. Więc tutaj wprowadzono szereg zmian, które miały przystosować tą armatę czołgową, cały ten system i fizyczny, i ten programistyczny, ten, który no, odpowiada za obliczenia, odpowiada za te inne rzeczy, które no, umożliwiają oddawanie skutecznych, celnych strzałów w ten sposób, żeby przystosować go no, do nowych efektorów. O, może tak to ładnie nazwijmy, wtedy będzie jeszcze ładniej to brzmiało. Więc zmieniono szereg rzeczy, żeby można było stosować nowocześniejsze ammo. Ale to nie koniec zmian, jeśli chodzi o tą siłę ognia. Tutaj, tak jak, nie wiem, czy wspomniałem na początku, ale chyba już zapomniałem. No, to już kilka minut trwa ten materiał. Wybaczcie. No i zapraszam do wsparcia. Chodzi o to, że oczywiście w przypadku tych czołgów wymieniono napęd i stabilizację wieży z hydraulicznego na elektryczne. Żeby było bezpieczniej, ale też chodzi, żeby było skuteczniej, żeby ta stabiliza-, żeby ta stabilizacja była jeszcze lepsza, żeby miała jesz-, dawała jeszcze lepsze możliwości. Co oczywiście w połączeniu z innymi zmianami, które dotyczą na przykład systemów obserwacyjnych i optyki, no dają naprawdę duże możliwości. I tutaj zastosowano kamery termowizyjne K L W jeden, oczywiście od P C O, polskiego P C O, i one trafiły dla działonowego oraz dla dowódcy, do dowódcy. Kierowca dostał kamerę cofania dzienno-nocną, no w końcu, to jest niesamowicie ważne, niesamowicie wygodne i niesamowicie niedoceniane. Ponieważ wielu osobom się wydaje, że po co kierowcy kamera cofania, no chyba żeby na parkingu dobrze mu się manewrowało. No nie. W razie działań czołg nie tylko prze do przodu, takie myślenie jest bardzo błędne, on musi manewrować. I to jest właśnie ta przewaga czołgów, że one potrafią dosyć szybko i sprawnie manewrować, zwłaszcza tych zachodnich, które potrafią na przykład zmienić stanowisko, wycofując się, nie narażając swojego najbardziej osłabionego miejsca, czyli tyłu, tak jak to muszą na przykład robić czołgi wschodnie. Żeby szybko zmienić stanowisko, trzeba się obrócić, albo się cofa tak powolutku, jakby człowiek wolno szedł. I żeby mm, zrobić taki manewr, to trzeba, warto wiedzieć, co jest za nami, nie wychylając głowy, prawda? A nawet gdy wychylimy głowę, no to za dużo nie widzimy, kiedy cofamy. A tutaj wymiana na taki, wydawałoby się, prosty przyrząd, dzienno-nocną kamerę cofania, w wielu samochodach oczywistość, Jest bardzo ważnym elementem, który zwiększa świadomość sytuacyjną i umożliwia kierowcy naprawdę na o wiele skuteczniejsze manewrowanie. A gdy liczą się sekundy i gdy liczy się ta świadomość sytuacyjna, no to jest coś, o czym no naprawdę nie wolno zapominać. Ale oczywiście też wprowadzono pewne zmiany, jeśli chodzi o pulpit dowódcy. W ogóle wprowadzono szereg zmian, jeśli chodzi o te urządzenia elektroniczne, które są obsługiwane nie tylko przez dowódcę oczywiście, jeśli chodzi o testowanie, jeśli chodzi o sprawdzanie systemów, jeśli chodzi o ich szybkość, jeśli chodzi o ich chłodzenie, co też jest niesamowicie ważne. Wprowadzono też na przykład możliwość alternatywnej transmisji obrazu z celownika, który też został zmodernizowany. I dało to bardzo ważną możliwość, czyli możliwość Hunter-Killer, czyli możliwość współdziałania przez dowódcę i działonowego w ten sposób, że mogą sobie wyznaczać cele, mogą zajmować się innym celem, gdy ten pierwszy już rozwiązuje problem tego pierwszego celu. O tym też ma być materiał, tylko że na moim drugim kanale, dlatego zapraszam właśnie na tamten kanał, żebyście mogli tam również troszkę o tym powiedzieć, co tutaj. No tam zbyt dużo różnic nie ma, po prostu tam w ogóle nie ma zdjęć, mam czarny podkoszulek, no i mamy tą samą ścianę. No, ta ściana jest fajna, nie ma Bass Grove, więc jest ona. Jeśli chodzi o inne zmiany, to nie powiedziałem w przypadku omawiania bezpieczeństwa czy też odporności tego, że poza wykładzinami tymi przeciwodłamkowymi, które znajdują się, znalazły się wewnątrz, dodatkowo zastosowano system przeciwwybuchowy, czy też układ ze środkiem gaśniczym Deugern N i układ ten przeciwpożarowy też został zmodernizowany, też wprowadzono zmiany w tym przypadku. I tak, gdy dojdzie do zapalenia, zapalenia ładunku, to zbyt dużo to nie pomoże, no ale jest szereg innych sytuacji, w przypadku których ten system naprawdę potrafi dużo zrobić. Spójrzmy na przykład na nasze kraby i na to, że gdy ich używano na wschód od nas, tak to ujmijmy, dochodziło do przypadków, że niestety te systemy przeciwwybuchowe, przeciwpożarne były wyłączane. No ktoś musiał zapalić, więc tego typu systemy były odłączone. No i niestety efekty są niezbyt fajne. I tu chodzi i o załogę. Tutaj ta ewakuacja wtedy jest bardziej prawdopodobna, że się po prostu uda. To nie jest tak, że jest pewne, że się uda. Bardzo często się nie udaje, ale też chodzi o to, że jest łatwiej. I drugą kwestią jest też to, że no, gdy ta ewakuacja się uda, to gdy taki system zadziała, no to dojdzie do lekkiego wypalenia, tylko że ten pojazd, czy to będzie armatohaubica, czy to będzie czołg, da się odzyskać.
A tu, no, gdy ktoś to wyłączy, no, już się nie da odzyskać. Żeby o tym pamiętać. Jeśli chodzi o inne zmiany, to na przykład zamontowano A P U, czyli tą dodatkową jednostkę, dodatkowy silnik, a raczej generator, który ma za zadanie zasilać urządzenia elektryczne, gdy główny silnik jest wyłączony. No po co ma silnik, który, który dużo spala, pracować, jeśli można oczywiście używać generatora, który jest cichszy, który produkuje mniej ciepła i oczywiście no, jednak nie zużywa tej głównej jednostki napędowej. I to są te zmiany, o których pamiętam. Może mi coś wyleciało z głowy. Tych zmian jest sporo. Jednak nie są to te zmiany, które... No, na przykład radiostacji nie wymieniono. No to jest... No tego nie rozumiem. Poddajemy modernizacji czołg takiej w miarę głębokiej, z pewnymi ograniczeniami, jeśli chodzi o masę, żeby to wszystko się nie połamało, nie popękało, a my nie wymieniamy radiostacji, łączności, podstawowej rzeczy i zostawiamy te stare rzeczy. Po co nam najlepszy czołg na świecie, gdy ktoś go zagłuszy, jego łączność, gdy ktoś uniemożliwi mu komunikację z innymi czołgami, z dowództwem. No, o B M S-ie też troszkę zapomniano. No, parę rzeczy by można dodać. Tylko że no, chociaż to prawie trzy miliardy złotych kosztowało, kosztuje, bo to jest w trakcie, to jednak tu te zmiany są bardzo fajne. I oczywiście część z nich jak najbardziej można by wprowadzić w wersjach A pięć, co umożliwiłoby ich dalsze użytkowanie przez naprawdę dosyć długi czas. Pamiętajmy, że chcemy mieć dużo czołgów, tylko że tysiąc K dwa to jeszcze wiele lat, zanim zostaną one nam dostarczone. Nie mówiąc o tym, że na Leopardach nadal będziemy mieć wyszkolone rezerwy, dlatego fajnie by było stworzyć rezerwę sprzętową, mieć w linii K dwa i Abramsy, a jednak przez te dziesięć piętnaście kolejnych lat te Leopardy utrzymać. Jakby coś. Warto mieć rezerwę. Więc modernizacja fajna, oczywiście mogła być jeszcze fajniejsza. Jeśli chodzi o zarzucenie jej czegoś, jakiejś nieprawidłowości, to jest taka jedna podstawowa, ta łączność. No i że trwa dosyć długo. No ale te remonty, tu wszyscy myśleli, że no zmienimy to, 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 a resztę zostawimy. No nie. Jeśli coś ma ponad trzydzieści lat i było używane bardzo intensywnie i za dużo nie inwestowano, żeby no jednak ten stan był taki jak trzeba, no to efekty są takie, że trzeba dużo i długo w ten remont wkładać. No po co zmodernizować czołg, który za niedługo się zepsuje? Więc fajna modernizacja, ciekawa, bardzo ładnie wyglądający czołg dzięki temu. No A cztery nie wygląda tak ładnie jak P L K, jak A pięć, a tutaj w wersji P L już ten i czołg wygląda i ma dużo większe możliwości. Więc jeśli chodzi o siłę ognia, dużo się zmieniło. Jeśli chodzi o opancerzenie, też spora zmiana. Wiadomo, ak-, system aktywnej obrony, przecież takie, ym, testowaliśmy, a raczej opracowywaliśmy, no ale co ja wam będę mówił, mówię o tym zawsze. Więc jeszcze o tym czołgu będzie, jeszcze będzie o tej wersji P L. Porównamy ją z innymi modyfikacjami z innych państw, jak inni spojrzeli na ten temat, bo musicie pamiętać, że przez ostatnie lata te wersje A cztery nie tylko w Europie były dosyć gruntownie modernizowane. I tutaj mówię o Azji Południowo-Wschodniej, gdzie te czołgi też były dosyć fajnie modernizowane, też z szeregiem ograniczeń. No ale cóż, na dzisiaj dziękuję, zapraszam do wsparcia, zapraszam na kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z innych kanałów. Dziękuję wszystkim wspierającym, do zobaczenia i usłyszenia ponownie.